Cześć kochani, witam Was w nowym vlogu, a w sumie w pierwszym vlogu na tym kanale. Już się nie mogę doczekać komentarzy, które będę mogła przeczytać. Sorki za te hałasy, które chyba słyszycie, ale to kot drapie tutaj styropian. Ej, idź stąd. <laughs> Jakoś mnie tak wzięło dzisiaj na nagrywanie vloga, bo chciałam bardzo nagrać dla Was filmik dzisiaj, ale niestety ściągnęłam okulary, bo mi się cały czas odbija. Światło mnie to denerwowało. Nagrywam dla Was vloga, dlatego że bardzo chciałam nagrać dzisiaj filmik, ale niestety nie mam jak, dlatego że no teraz jestem w domu. Ej, Kicia! Przeszkadza mi tu. Ale nie mam jak, dlatego że Klara teraz nie śpi, a jak będzie spała, za to ja jadę na paznokcie w końcu zrobić nowe, bo te już mam bardzo długo. Nawet nie pamiętam, chyba od początku stycznia, więc no już miesiąc minął. Muszę sobie zrobić koniecznie nowe. Dzisiaj jadę, nie mam kompletnie pomysłu na nie, ale spokojnie coś się wymyśli. Ej! <laughs> Kot zdecydowanie nie chce, żebym nagrywała. Przepraszam Was za mój głos, ale mam katar, wieczny katar, nie wiem, o co chodzi. Mówię do Domina, że mam uczulenie na kota. Najwyżej będę musiała się odczulać, jeżeli tak jest. No dobra, więc już nie gadam, zapraszam Was do oglądania vloga. O tak właśnie. Tak właśnie kotek drapie styropian tutaj. Jesteśmy u nas w pokoju, ale nasz pokój to jeszcze taka graciarnia typowa. Pozwólcie, że sobie założę te okulary, bo będę ślepa. Ech, nie mogę. Ciężko jedną ręką. Coś chciałam powiedzieć. Aha, mamy szafę. W końcu mamy szafę w pokoju dzieci. Już Wam pokazuję, ale tutaj próbuję nie pokazywać syfu, jaki mamy <laughs> w tym graciarni naszej. Tu jest szafa dzieci. Nie jest tam jeszcze do końca tak poukładane, jakbym chciała. Tutaj w ogóle jeszcze nic nie ma, bo nie mamy wieszaków, trzeba kupić wieszaki. Chciałabym nagrać organizację szafy, jak już tam zorganizuję ją bardziej niż w tym momencie. Dajcie znać, czy w ogóle by Was interesował taki film i czy byście chcieli, żeby to było osobno, osobny filmik o organizacji szafy, czy jakoś we vlogu to wpleść po prostu. Czy Was to w ogóle interesuje, ale super jest ta szafa, zamówiona z Allegro. Włosy związałam, żeby mi nie przeszkadzały, bo idę właśnie ogarniać mieszkanie, bo naprawdę to, co się tu dzieje, to jest jakiś koniec świata. Nawet mi się nie chce na to patrzeć, tym bardziej Wam nie będę tego pokazywać, bo naprawdę wstyd. Ale wczoraj nic nie sprzątałam, jeżeli mnie śledzicie na Instagramie, gdzie Was serdecznie zapraszam tak w ogóle, to widzieliście, że miałam mega, mega ciężki dzień. Dzieci po prostu dawały do wiwatu, po prostu, <laughs> nie wiem, co im było wczoraj. Była niedziela, Jasiek był ze mną w domu, Klarcia standardowo, ale Jakoś przeżyłam, więc wczoraj sobie odpuściłam to sprzątanie, ale wiecie, dzisiaj już trzeba to ogarnąć. Kotek, zejdź mi ze stołu. Dobra, zabieram się, odezwę się później, bo nie będę wam tego pokazywać, naprawdę, bo wstyd. No i od razu lepiej. Ja wiem, że jeszcze jest gar cały... Gar? O nie, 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 Klara, nie. Prawie wysypała owsiankę. No nie krzycz, ja tu próbuję nagrywać. <laughs> Tak więc kuchnia mniej więcej sprzątnięta. Wiem, że tam mam jeszcze gary w naczyniach. Co ja chciałam powiedzieć? Że mam gary w zlewie, ale już tutaj jest ładnie, więc jestem szczęśliwa. Okej, teraz sobie zjem drugie śniadanko moje. Tu sobie zrobiłam takie tosty. Nigdy nie wiem, jak to się nazywa, bo dla mnie tosty to jest chleb właśnie tostowy z serem. Ale jak na przykład chcę kupić toster, to nie kupuję... O Boże, dobra, nieważne, wiecie co. <laughs> Nieważne, dobra, jem i zaraz muszę lecieć. Bo na 13 jestem umówiona u kosmetyczki, na paznokciach. Kot, błagam cię, idź stąd. <laughs> A jeszcze chcę Klarcie uśpić, żeby mama Dominika miała łatwo. O nie, Klara, ale się rozpadało. Masakra. No nie widać. O masakra, jaka pogoda, kurde. <laughs> Leje jak nie wiem, serio. Strasznie się teraz rozpadało mnie na Klarcia. Ona ma jakąś fazę, że koniecznie nie chce daszka. Nie wiem, po prostu jest masakra, jak tylko próbuję jej daszek założyć. Nie chce. No i poczuła deszcz na sobie, to biedna się rozpłakała. Ale jest strasznie, no. Szczerze mówiąc, nie wiem, co teraz zrobić, dlatego że najpierw jadę odebrać przyszłe kalendarze dla moich rodziców i dla mamy Dominika na dzień babci, taki spóźniony <laughs> prezent, mega spóźniony, no ale nic. No i jadę zaraz na paznokcie, mama Dominika miała z nią zostać, ale ona miała mieć drzemkę i teraz nie wiem, co z jej drzemką. No dobra, nie wiem, zobaczymy, może przestanie zaraz padać. <sighs> Lecę. Kurde, stanęłam daleko, myślałam, że stanę pod samym paczkomatem, no tutaj tak można wiedzieć, pod samym paczkomatem, żebym Klarę widziała i bym jej nie musiała wyciągać, a tak muszę ją wyciągnąć. Przez chwilę się zastanawiałam, czy na pewno odbierać to teraz, ale już jak jestem, już <laughs> przyjechałam, to odbiorę.
<sighs> Ale leje strasznie. Przed chwilą było jakieś oberwanie chmury, teraz już się trochę uspokoiło, no ale pada dalej. Więc kochani, to są te kalendarze, dwa takie same dla mamy Dominika i dla moich rodziców. I to są z Colorland. Tam sobie możecie od jakiego miesiąca chcecie. Nie wiem, jak na innych stronach jest, szczerze mówiąc, bo nie robiłam. Ale my na przykład zaczyna się od lutego dopiero. Więc fajnie. No, zaczyna się na lutym i kończy na styczniu, czyli jeszcze styczeń mamy 2021. Do tego kupiłam jeszcze takie do pakowania na prezent. I zaraz dam mamie Dominika. Ja w tamtym roku miałam z nimi współpracę z tą firmą. Zamówiłam moim rodzicom właśnie na święta chyba coś takiego dostali kalendarz. Boże, sorry, <laughs> ja nie wiem, co ja gadam, ale jest przepiękny. Później wam w domu pokażę, bo moich rodziców teraz nie ma, więc będę mogła wam pokazać. No, a jeden idzie do mamy Dominika właśnie. No i tak pięknie zapakowany prezent wyląduje teraz u mamy Dominika. Na pewno jej się spodoba. O matko, jaka pogoda! Klara odstawiona do babci, ale strasznie jest. Masakra! <laughs> Bo ja dostałam wczoraj czy przedwczoraj, nie pamiętam, ostrzeżenie, żeby lepiej nie wychodzić z domu, ale wiecie, tak wczoraj była piękna pogoda, wczoraj dostałam tę wiadomość. Wczoraj taka piękna pogoda i myślę, kurde, o co im chodzi, przecież jest pięknie <laughs> na dworze, ale dzisiaj masakra, wieje, pada, ale to tak wieje, ostro wieje, pewnie nie tylko u mnie tak jest, więc pewnie wiecie, o co chodzi, ale masakra. Dobra, jadę na te paznokcie, już tutaj nie gadam. No. Ale wieje, o kurde, aż czuję ten. Przez drzwi jak wieje. Myślałam, że mam otwarte drzwi, a nie mam. <laughs> Dobra, jadę, bo zaraz się okaże, że cały vlog będzie w aucie. A teraz czas zmienić paznokcie. Zobaczymy, jakie będą. Aż strach wychodzić, patrzcie nawet. A akurat nie wieje. <laughs> Latarnia się tak gibie na każdą stronę, tutaj też wszystko. No ale same się paznokcie nie zrobią. Same się nie zrobią. A już taki odrost, że aż wstyd. No ale zaraz zobaczymy, co tam wykombinujemy. No i nowe paznokcie są takie piękne, delikatne, ale bardzo mi się podobają. Teraz wiecie, po takich ciemnych paznokciach to takie czarne, takie, znaczy takie jaśniutkie właśnie, to są super. Bardzo, bardzo mi się podobają. Mega jestem zadowolona. I tutaj co chwilę, co chwilę jeździ straż pożarna, co chwilę.
I don't wanna be alone.
Dobra, jesteśmy już w domu. Co?
Gdzie będziemy?
No tu posprzątać, zabawki posprzątać. Domin!
<laughs>
Dziecko. <laughs> Domin mi pokroił właśnie kurczaka. Właśnie chciałam wam powiedzieć, że ja nie wiem jak wy, czy ktoś też tak ma, ale ja nienawidzę dotykać surowego mięsa. Po prostu nienawidzę. I ja jak mam samo pokroić mięso, to nie zrobię tego. Nie dotknę surowego mięsa. Dlatego zawsze to robi za mnie Domin.
Nie, teraz ja, teraz ja.
Zawsze. Zawsze musi przy mnie być Klara oczywiście. I wszystko wywalać z szafki. Klara, posprzątaj to! Posprzątaj teraz! No weź! Klara, sprzątać! No, chociaż sprząta. Jeśli się zastanawiali, z czego oni się śmieją, to z kota, bo lata za... Aha, okej, Klara. <laughs> Lata za laserem. I ogólnie moje gotowanie wygląda właśnie tak. Z Klarcią. Na blacie. Mua!
Spend too much time by myself. So many things that I still don't know. It's time for me to move on. I want you right here, but you're all across the globe. Never call me back, even though you're on your phone. Wishful thinking gets the best.
Czy ktoś jeszcze lubi jeść masło o taką? Klara uwielbia na przykład. <laughs> Właśnie robię dwa obiady.
Co?
Nic, mówię do aparatu. Dla nich, dla mnie. Kot mi tutaj włazi, dzieci płaczą pod nogami. <laughs> Ostatnio nagrałam wam foodbooka. To mi mówię do kamery jakby co. <laughs> Nagrałam wam foodbooka ostatnio, ale teraz pokazuję wam co jem, bo...
Foodbooka, czyli co?
No, co to jest?
Ten? Stupbook?
Co? No! Co?
Nagrała się booka o swoich książkach, o swoich stopach.
Co? Już bardziej nagrałam książkę o moich stopach. Food. F-O-O-D. Czyli co jadłam w ciągu dnia? No, więc ciągle mnie pytacie, jak co jem i tak dalej, więc to jem. Miałam ochotę na pieroga, więc sobie wrzuciłam. <laughs> Mówi, że chce spać, ale pewnie nie pójdzie spać. Tak? Pewnie nie pójdziesz, tylko tak gadasz sobie.
Tu, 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 patrz.
Tutaj, tu mam spać? I tak się położyć po obiedzie, nie?
No.
<laughs> Tylko czemu leżysz w nogach?
Pipi.
Żyjesz?
No, Tygodnie.
Mówisz, że wolisz leżeć w nogach niż ze mną?
Tak.
Aha! Czemu?
No bo to jest chłodniej.
Chłodniej i dlatego lepiej.
Tak.
Leżeliśmy sobie, ale teraz trzeba się zabrać do roboty. Chciałam przed chwilą wam powiedzieć, że idę wywiesić pranie, ale mamy suszarkę, więc nigdy nie wywieszałam tutaj prania, więc nie wiem, o co mi chodzi. Ej, ej, Klara! Mam tutaj małą pomoc, żeby mi lepiej szło. Klara! Klara tutaj świruje masakrycznie. Nie wiem, o co jej chodzi, po prostu. Głowa mi już pęka od tego marudzenia. No ale czas ogarnąć pranie. Klara!
Love me, hoping that it's still you and me. Yeah, I thought we'd always shine. Just some time off, we'd be fine. Guess that I was wrong this time. When I think about it now, I know that I don't. I do not wanna give you more of my life. I do not wanna give you more of my life. You're just gonna waste it now. Not sure if I'll make it out.
Ktoś się mnie ostatnio pytał, kiedy w końcu zabawki wyniesiemy z salonu. No i to jest właśnie ten moment. W końcu, ale tak pusto bez tej maty, nie Domin?
No, tak fajnie właśnie miejsce.
Fajnie?
No?
Nie wiem, czy fajnie. Na razie się jeszcze wszędzie walają te zabawki, no ale zaraz już nie będę. W ich pokoju coraz lepiej, coraz ładniej, chociaż... No co? <laughs> Dobra. Co ty, Jasiek? Czemu tak marudzisz? Co?
No.
I do not wanna give you more of my life.